Info Ameryka. Twoje źródło wiedzy o imporcie z USA.
Witajcie w kolejnym odcinku Info Ameryka. Dziś mamy dla Was ciekawostkę, która pokazuje, że elektryczność wcale nie oznacza rezygnacji z offroadowych emocji. Mowa o nowym Chevrolet Silverado ZR2, elektrycznym pick-upie, który ma udowodnić, że pojazdy elektryczne mogą nie tylko poruszać się po drogach, ale i świetnie poradzą sobie w terenie. A na koniec, jak zawsze, przegląd wylicytowanych aut. Jeśli jesteście ciekawi, co ostatnio trafiło do Polski, zostańcie z nami. Chevrolet idzie w stronę elektryczności, ale nie zamierza rezygnować z tego, co Amerykanie kochają najbardziej – dużych, mocnych pick-upów. Chevy Silverado ZR2 to model, który ma zrewolucjonizować rynek pick-upów. Oferuje aż 1100 koni mechanicznych, dzięki czemu zapewnia wyjątkowe osiągi na trudnym terenie. Napęd na cztery koła, zaawansowane zawieszenie i potężna moc sprawiają, że ten elektryczny gigant poradzi sobie w każdej sytuacji. Od wjazdu na strome wzniesienia po pokonywanie błotnistych i kamienistych szlaków. Jednak warto zadać pytanie, czy elektryczne pick-upy mają sens w terenie? Moment obrotowy dostępny od razu i brak konieczności zmiany biegów mogą ułatwić jazdę po bezdrożach. Z drugiej strony, co zrobić, gdy w terenie zabraknie stacji ładowania? Silverado EV ZR2 będzie pierwszym testem tego, czy elektryczne pojazdy terenowe to przyszłość motoryzacji, czy tylko chwilowa moda. Chevrolet stawia na innowacje, wyposażając Silverado w szereg technologii, które zapewniają pełną kontrolę i komfort w każdych warunkach. Zaawansowane systemy wspomagania jazdy i elektroniczna kontrola trakcji umożliwiają cieszenie się offroadowymi przygodami, nie martwiąc się o to, że pojazd nie poradzi sobie z wymagającym terenem. Jeśli marzycie o połączeniu elektrycznej mocy z ekstremalnymi osiągami w terenie, Chevrolet Silverado ZR2 już wkrótce może stać się symbolem nowej ery w offroadzie. A teraz przejdźmy do licytacji. Dziś zaczynamy od Genesisa G70 Base z 2022 roku. Udało się go wylicytować za 17 100 dolarów, czyli okolice 98 tysięcy złotych pod dom. Silnik to 3.3 V6 o mocy 370 koni mechanicznych. Przebieg tego egzemplarza to 21 tysięcy mil, czyli około 35 tysięcy kilometrów. Genesis jest to luksusowa marka premium koncernu Hyundai, a model G70 jest bliźniaczy z Kia Stinger. Oba auta korzystają z tej samej platformy i oferują podobne silniki jak i wnętrze, ale G70 kładzie większy nacisk na elegancję i komfort, podczas gdy Stinger ma bardziej sportowy charakter. Samochód, jak widzimy, posiada niewielkie uszkodzenie tyłu, a do zakupu jest prawdopodobnie tylko zderzak. Kolejny na dziś jest Chrysler Pacifica Limited, również z 2022 roku. Udało się go wylicytować za 9100 dolarów, co daje nam okolice 61 tysięcy złotych pod dom.
Silnik 3.6 V6 Pentastar o mocy 290 koni mechanicznych. Przebieg to 71 tysięcy mil, czyli około 115 tysięcy kilometrów. Jest to świetna cena jak za Polifta i to w wersji Limited. Warto tutaj zwrócić uwagę, że w ostatnim czasie ceny tych samochodów znacznie spadły na aukcjach, więc na obecną chwilę można taki samochód kupić w bardzo dobrej cenie. Auto uderzone bokiem z lewej strony, gdzie do wymiany mamy komplet drzwi. Do naprawy jest również poszycie tylne. Następny na naszej liście jest Subaru Outback Premium z 2018 roku. Udało się go wylicytować za 3350 dolarów, co daje nam okolice 36 tysięcy złotych pod dom. Silnik 2,5 litra generuje moc 175 koni mechanicznych. Przebieg to 93 tysiące mil, czyli około 150 tysięcy kilometrów. Samochód uszkodzony w lewy tył. Do wymiany jest zderzak, klapa bagażnika. Musimy kupić również jedną z lamp. Następnie Jeep Grand Cherokee Summit z 2015 roku. Udało się go wylicytować za 6775 dolarów, co daje nam okolice 51 tysięcy złotych pod dom. Silnik 6V6 Pentastar generuje moc 290 koni mechanicznych. Przebieg tego egzemplarza to 51 tysięcy mil, czyli około 82 tysiące kilometrów. Auto w najwyższej wersji wyposażenia oferuje pneumatyczne zawieszenie, które zapewnia komfort jazdy i lepsze właściwości terenowe. Uszkodzenie obejmuje prawy przód, a do wymiany mamy zderzak. Do naprawy jest również zawieszenie. Ostatni na dziś jest Volvo XC60 T5 Momentum z roku 2020. Udało się go wylicytować za 14 tysięcy dolarów, co daje nam okolice 83 tysięcy złotych pod dom. Silnik 2.0 w wersji T5 generuje moc 250 koni mechanicznych. Przebieg to 42 tysiące mil, czyli około 68 tysięcy kilometrów. Auto zostało prawdopodobnie zahaczone z prawej strony. Niegroźnie uszkodzony jest zderzak, błotnik oraz drzwi, które wymagają naprawy blacharskiej i malowania. Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Info Ameryka. Twoje źródło wiedzy o imporcie z USA.